Cześć, mam na imię Ignacy, na co dzień uczę fizyki i matematyki i dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, jak dokonywać przekształceń wzorów. Przekształcenia wzorów w fizyce są podstawą i trzeba o tym zawsze pamiętać. W momencie, kiedy liczymy jakiekolwiek zadania, to tak naprawdę dużo lepiej robić to na przekształceniach niż na samych liczbach. Oczywiście może to sprawiać na początku pewne problemy, ponieważ w momencie, kiedy otrzymamy jakiś wzór, który pierwszy raz widzimy i mamy dokonać jakiegoś przekształcenia na literkach, to jest dość dziwne po szkole podstawowej, gdzie w zasadzie tylko i wyłącznie działało się na liczbach, ewentualnie na jakichś x-ach, y-ach, które też nie do końca wiadomo, co trzeba było z tym robić. No i właśnie, jak to robimy? Mianowicie, jeżeli mamy na przykład wzór na siłę F równa się M razy A, to jeżeli chcemy wyznaczyć literkę A, czyli wielkość, jaką jest przyspieszenie, no to musimy pozbyć się tego, co jest przy A. I teraz A jest w liczniku. Dlaczego jest w liczniku? No bo tak naprawdę jeśli nie ma napisanego mianownika, to oznacza, że mianownik jest jeden. Zatem możemy zrobić to w taki sposób, że po prostu dzielimy obustronnie przez to, co stoi przy A, czyli w tym przypadku po prostu przez M. Oznacza to, że A będzie równe, ponieważ dzielimy przez M, także M z tej strony się skraca, F i to jest podzielone przez M. Innym przykładem będzie sytuacja, w której nasza niewiadoma, czyli wielkość, którą będziemy chcieli wyznaczyć, będzie w mianowniku. Przykładem będzie tutaj gęstość. Gęstość, czyli masa przez objętość. Ta dziwna literka, której ja tak nie do końca potrafię pisać, to jest rho. E, oznacza to dla mnie gęstość. W niektórych podręcznikach gęstość jest oznaczana przez D. To jest to samo, tylko kwestia tak naprawdę oznaczenia. Jeżeli będę chciał wyznaczyć teraz V, czyli objętość, no to co muszę? Po pierwsze, to jest w mianowniku, a ja nie chcę wyznaczyć jeden podzielone przez V, czyli jeden przez V, tylko chcę wyznaczyć po prostu V, bo nie to mnie interesuje. Zatem po pierwsze muszę wyciągnąć to z mianownika poprzez przemnożenie właśnie przez tą wielkość, której tak naprawdę szukam. Zatem V razy rho równa się M po przemnożeniu obustronnym. Następnie dzielę przez wielkość rho, czyli przez gęstość. Zatem V to będzie masa przez gęstość. Zatem tak naprawdę to są dwie takie podstawowe zasady. Jeżeli wielkość, której szukamy, znajduje się w mianowniku, musimy najpierw przez nią przemnożyć, a następnie pozbyć się całej reszty, która stoi przy tej wielkości. Jeśli masz pytania, pisz w komentarzach i do usłyszenia.